Papa 007 woła.
Proszę, proszę, 167, ja niedokładnie usłyszałem, bo nie byłem w zamku, tam byłem z kolegą Heniem. Proszę, ja wskakuję teraz w zamek i proszę mikrofon jeszcze raz, proszę się dostroić do mnie.
161 Golf Papa 007, moje imię Tomek, QTH Gniezno. Proszę Marcin.
O, jest Tomek. Witam cię Tomku, witam Tomek Gniezno. Już zapisuję. Witam cię, północna część Polski, jak już usłyszałeś, może między Łebą a Władysławowem. Między Łebą a Władysławowem miejscowość Jackowo, mała miejscowość, ale cóż, bardzo ładna, jak ja to zawsze mówię. Także proszę mikrofon do Tomka, co tam Tomek słychać jeszcze? Jak ja tam lecę do ciebie?
Więc tak, raport dla ciebie jest, waha się, wiesz, od Santiago 1 do 9, ale bardzo ładnie idzie. Dlaczego? Bo mi się coś tu wzbudza. O. I także bardzo głośno, wyraźnie. Ja powiem tobie, że ja nagrywam łączność i później jak wpiszesz w YouTube'a mój znak, to ci się łączność wyświetli, nie? Tak pod wieczór. Także bardzo ładnie, głośno, wyraźnie i fajnie, że tu północna Polska w ogóle, że Polskę słychać, bo tam gdzieś Śląsk na innej częstotliwości też odbierałem. Z mojej strony prezydent Jackson 1, mikrofon Farun 2060, antena Superlema T92 na 10 metrach od ziemi. W tym momencie 100 W mocy. Proszę do Marcina.
Dziękuję, dziękuję Tomaszu. Słuchaj Tomek, taka jedna uwaga do ciebie, tam coś się sprzęga, coś tam w mikrofonie, podejrzewam, że masz za dużo echa lub za dużo wzmocnienia. Proszę, żebyś to wyłączył albo coś takiego z tym zrobił, bo ja mam problem, żeby usłyszeć po prostu, żeby odczytać 100%. Także odebrałem 100%. No i usłyszałem, no co tam masz za sprzęcik, jedynkę Jacksona. Ja z mojej strony to Superstar 3900 EL, mikrofon Denzey 2002 ze wzmocnieniem. Mikrofon teraz antena Prezydent Black Pirate, około 13 metr nad ziemią. Także proszę mikrofon dla Tomka, odezwij się, to ci powiem, czy pomogło, czy nie.
Okej. Musiało pomóc, bo tutaj miałem za dużo wzmocnienia. Faktycznie ten Farun ma te pokrętło tak w takim miejscu, gdzie wiesz, samemu, wiesz, nieświadomie przestawisz i wtedy to tak się dzieje, nie? No, tak to wygląda. <clears throat> Bardzo ładnie, bardzo ładnie odbieram, super, jestem tak zadowolony, bo to jednak już łączność w Polsce, a nie tam Włochy czy kto inny. Także super. Dobra, nie będę tu blokował częstotliwości i myślę, że jeszcze się usłyszymy.
Także jeżeli będziesz jechał, bo tu słyszałem, jedziesz na Legnicę, jeżeli mobilnie będziesz też radiowy, to może się usłyszymy, nie? Także dzięki bardzo za spotkanie. Pozdrawiam, 73 dla Ciebie, dla Twojej rodziny i do następnego spotkania radiowego. Proszę, Marcin.
Dziękuję, dziękuję Tomaszu. Jeszcze raport dla Ciebie podaję. Na początku wypowiedzi, teraz na końcu, a środek był taki pusty, tak jakby, tak to nazwę, było 0 Santiago, a tak jest 5, 7, w porywach nawet do dziewiątki Santiago. Także tak to wyglądało, pływa to wszystko. Dobra Tomek, nie ma problemu, wszystkiego dobrego, 7-3 dla Ciebie, dla rodziny i do usłyszenia. Północna część Polski, moje imię Marcin, między Łebą a Władysławowem. Pozdrawiam, do usłyszenia. Proszę na ten.